Witajcie, drodzy słuchacze, w dzisiejszym materiale. Na wstępie pragnę podziękować Wam jak zwykle za ogromne zaangażowanie. Każdy materiał jest ciepło przez Was odbierany, a kamień milowy 10 tysięcy subskrypcji na YouTubie zbliża się bardzo szybko. Z kolei na Spotify za chwilę osiągniemy próg 2000 followów podcastu, co jest kolejnym niesamowitym osiągnięciem. Dlatego dziękuję Wam z całego serca i mam nadzieję, że nasza historia dopiero się zaczyna. Co za tym idzie? Do naszego formatu na social mediach chciałbym dodać jedną ekstra rzecz. A mowa tutaj o transmisjach na żywo na platformie YouTube. W sobotę 31.08 zrobiłem live'a, który nigdzie nie był ogłaszany, a ku mojemu zdziwieniu było nawet sporo osób. Materiał aktualnie znajduje się na kanale na YouTubie, więc serdecznie Was zapraszam, żeby zapoznać się, jak to wyglądało. To właśnie tam opowiadam Wam historie, które przydarzyły się Wam, jeżeli oczywiście takie podesłaliście na mojego maila, czy też mi, moim bliskim i ogólnie historie, które są krótkie i nie nadają się na półgodzinne materiały. Taki materiał live będzie raz w miesiącu, dlatego serdecznie zapraszam Was do wpisania sobie już w kalendarz 20 września 2024 roku o godzinie 20 na YouTubie. Tego dnia odbędzie się druga transmisja na żywo, więc nie może Was zabraknąć. A przechodząc do dzisiejszego materiału. Wielu z Was zadaje mi dużo pytań prywatnie na Instagramie czy też w komentarzach pod materiałami. Czy Ty naprawdę jesteś osobą wierzącą? Czy Ty serio wierzysz w to wszystko, o czym opowiadasz? Moi drodzy, tak. Jestem osobą wierzącą i wierzę w to, o czym opowiadam. Gdyby tak nie było, to kanał by w ogóle nie powstał. Natomiast nie ma tutaj miejsca na szerzenie nienawiści do tych, którzy nie wierzą, czy też wierzą. Każdy ma prawo do swoich przekonań i szanujmy każdego, kto się ich trzyma i jest im wierny, a nie wyzywamy i obrażamy, bo myślimy zupełnie inaczej. Jest to typowo ograniczone myślenie. Tak samo wierny historiom i zdarzeniom, które miały i mają miejsca blisko nas, a mógłbym powiedzieć, że bardzo blisko. Dlatego w tym materiale przedstawię Wam historię najsłynniejszego nawiedzonego miejsca w Polsce, na naszej ojczystej ziemi. Czasem sami sobie nie zdajemy sprawy, jak wiele dzieje się wokół nas, jak bogatą historię mają budynki, które na co dzień mijamy, czy to idąc do szkoły, do pracy, a może żeby spotkać się ze znajomymi. Nawet o tym nie pomyślimy, jaka historia w tym budynku mogła się odegrać. To właśnie takie miejsce na ulicy Jana Kochanowskiego 10P w podwarszawskim Otwocku jest jednym z tych najsłynniejszych. A mowa tutaj o zakładzie dla nerwowo i psychicznie chorych Żydów, znany też jako Zofiówka.
Zakład zaczęto budować w 1907 roku, a już rok później, bo w 1908 ukończono jego budowę i otwarto dla chorych. Z biegiem lat budynek był rozbudowywany, by pomieścić jeszcze większą liczbę osób, gdzie i tak początkowo lecznica miała ich 95. Szpital powstał tak naprawdę dzięki inicjatywie Towarzystwa Opieki nad Umysłowo i Nerwowo Chorymi Żydami oraz Zofii Endelman, która ofiarowała swoją biżuterię, aby zakupić teren pod zakład. To właśnie dzięki jej hojności zakład przyjął nazwę Zofiówka. Ofiarowana biżuteria pozwoliła na zakup 30-morgowego terenu, który jest jednym łanem ziemi, czyli w przybliżeniu 18-hektarową działką. Budowę szpitala nadzorował Samuel Goldflam, lekarz i neurolog, który od wybudowania do roku 1926 kierował tą placówką. Głównym założeniem zakładu było bezpłatne leczenie chorych psychicznie Żydów z ubogich rodzin, ale i tych średnio zamożnych, którzy pochodzili ze średniej warstwy społecznej. Trafiały się oczywiście przypadki, że również leczono tam i Polaków. W 1910 roku oprócz głównego budynku powstał kolejny pawilon przeznaczony dla kobiet, a w 1926, kiedy zmienił się kierownik szpitala, dobudowano jeszcze jeden. W finale cały kompleks składał się z 4 pawilonów. Zakład cieszył się dużym zainteresowaniem, a co więcej, wielu pomagał. Pod koniec 1935 roku w szpitalu mieściło się już ponad 275 łóżek, co uplasowało go jako jeden z największych w tym rejonie. W otwockim sanatorium stawiano na przywrócenie społeczeństwu ludzi, którzy do niego się nie nadawali, a jednym z najważniejszych elementów terapii była praca. Przez kolejne lata dyrekcja i zarząd szpitala się zmieniał, ponieważ na przełomie lat 20. i 30. kierownikami był Gottlieb Kremer i Rafał Becker. Natomiast w 1932 roku dyrektorem szpitala został Jakub Frostig, gdzie jego zastępcą był Izaak Friedman. Placówka nie przestawała zaskakiwać, a świadomość ludzi na jej temat rosła z roku na rok. W Echu Otwockim o numerze drugim z 5 października 1927 roku możemy znaleźć wzmiankę o kosztach, jakie musiała ponosić rodzina, aby utrzymać pacjenta Zofiówki oraz informacje o dalszych planach i rozwoju tej placówki.
Budżet Towarzystwa Opieki nad Umysłowo Chorymi Żydami zostaje pokryty ze składek członkowskich oraz opłat za utrzymywanie chorych, przy czym 2/3 z tych ostatnich w wysokości 4 zł.
Dziennie na osobę pokrywa magistrat miasta Warszawy. W zakładach komunalnych i państwowych koszta utrzymywania wynoszą 8 zł na osobę. Spośród chorych drobna tylko część posiada rodziny lub krewnych, mogących na nich opłacić 4-5 zł dziennie. Przeważnie są to ludzie niezamożni, płacący od 1 do 2 zł dziennie. Rzeczywiście tylko dzięki nader oszczędnej gospodarce udaje się zarządowi związać koniec z końcem. Wystarczy, że zaznaczę dla przykładu, iż ilość służby i personelu w Zofiówce jest 3 razy mniejsza od ilości służby w takich zakładach komunalnych i państwowych. Kierownikiem zakładu jest psychiatra dr Rafał Becker, znany ze swych dzieł w dziedzinie psychiatrii i antropologii, całą duszą oddany swym chorym. Dążenie jego jest uczynić z Zofiówki pierwszorzędny zakład dla umysłowo chorych oraz poważną placówkę doświadczalną dla wiedzy medycznej.
Trwało to aż do 1939 roku, kiedy to okupant niemiecki przekształcił ją na jedną z budynków getta, gdzie jego zarządcą stał się niemiecki nazistowski lekarz Józef Anton Walbaum. To właśnie on traktował szpital, jakoby miał być barakiem, jak w obozach koncentracyjnych. W tamtym czasie, gdy zakład miał 275 łóżek, trzymano tam 350 chorych, a mówi się, że nawet do 400, co skutkowało chociażby szybkim rozprzestrzenianiem się chorób czy też wszy. Warunki były okropne. Pacjenci umierali z głodu i zimna, a czasami zakatowani byli pod butem niemieckiego żołnierza. Śmierć była tam prawie na porządku dziennym, jednak okupant się tym nie przejmował. Początkowo umierali najsłabsi, a potem dzieci. Ten horror trwał do 1942 roku, kiedy to władze niemieckie postanowiły zlikwidować getto. Były to najczarniejsze dni tego miejsca, ponieważ z 18 na 19 sierpnia 1942 roku zamordowano tam między 110 a 150 pacjentów poprzez rozstrzelanie na terenie całego kompleksu. Najpierw Niemcy spędzili chorych i personel do pawilonu o numerze 1 Zofiówka, a następnie kazali ustawić się pod ścianą. Po kilku minutach dało się słyszeć tylko salwę strzałów, która zostawiła po sobie grupy martwych ludzi leżących na ziemi.
Wśród ofiar podobno znalazł się aktor Michał Znicz oraz chora psychicznie matka Juliana Tuwima, Adela Tuwim. W trakcie tych makabrycznych zdarzeń paru lekarzom udało się uciec karetką sanitarną, która udała się do Warszawy, gdzie jednym z nich był dr Stefan Miller wraz ze swoją żoną. Reszta z personelu i lekarzy postanowiła popełnić samobójstwo poprzez zastrzyk z trucizną bądź jej wypicie. Zrobili tak m.in. dr Maślanko, dr Lewinówna, dr Dorota Lewi, kilku innych lekarzy, ale i szef Zofiówki, dr Włodzimierz Kaufman. Rzeź trwała parę godzin, a ci, którzy przeżyli, zostali wywiezieni do obozu zagłady Treblinka, położonego w gminie Kosów. To właśnie te straszne i smutne sytuacje, które miały miejsce w Zofiówce, oddziaływują do dnia dzisiejszego. A pierwsze notatki o niewyjaśnionych sytuacjach można znaleźć już w drugiej połowie 1943 roku, kiedy to placówka stała się ośrodkiem w ramach akcji Lebensborn. Była to niemiecka instytucja opiekuńczo-charytatywna, której celem było odnowienie krwi niemieckiej i hodowla nordyckiej rasy ludzi. To właśnie wtedy przekształcono jego nazwę na Lebensborn Ostland, gdzie budynek miał pomieścić między 50 a 100 matek i między 75 a 150 dzieci. Ośrodek był prowadzony przez SS, więc regularnie stacjonowały tam niemieckie jednostki. Oprócz tego zakład zajmował się również germanizacją uprowadzonych polskich dzieci i przystosowaniem ich do adopcji w rodzinach niemieckich. List napisany przez jedną z kobiet o inicjałach D.N., datowany na 15 września 1943 roku. Z tego, co można się dowiedzieć dzięki krótkiej wiadomości, kobieta prawdopodobnie była jedną z tych, które miały urodzić nowe pokolenie Aryjczyków. Mam się dobrze. Napawa mnie duma, że mogę się przyczynić na chwałę Rzeszy. Jedzenie jest znośne, jednak jest jedna rzecz, która mnie przeraża. Drzwi, kroki i dziwne uczucie wiecznej obserwacji. 2 dni temu, gdy zamykałam już oczy, a wybijała 22:18, usłyszałam, jak nagle z trzaskiem zamykają się drzwi od jednego z pokoi, który jest na końcu korytarza. Po chwili zamknęły się kolejne z takim trzaskiem, że aż się wzdrygnęłam, a kolejne były moje. Czekałam nerwowo, aż zobaczę tę osobę, która to robi. Jednak nikogo nie zobaczyłam, a co więcej, nie słyszałam kroków.
Drzwi były otwarte na oścież i otwierały się na mój pokój. Wtedy z impetem się zamknęły. Innym razem czułam, jak ktoś z rogu pokoju mnie obserwuje. Wydawało mi się, że widziałam jakby dziecko, jednak nie jestem tego pewna. Przeraża mnie to miejsce, ale może to tylko przemęczenie. Tamten rok był dopiero początkiem tego, co miało nadejść w kolejnych latach. Po wojnie i aż do połowy lat 80. leczono w Zofiówce gruźlicę. Sanatorium nosiło wówczas imię Stefana Okrzei od 1956 roku. Początkowo przyjmowało młodzież, a od 1968 zaczęto również przyjmować i dorosłych. W tamtym czasie w budynku zaczęły się dziać dziwne rzeczy i odnotowywano wahania temperatur. Dwójka pracowników w latach 70. wielokrotnie zgłaszała problem, że są pomieszczenia, które są bardzo zimne, a mieszczą się głównie w budynku numer 1, to jest najstarszej części Zofiówki, oraz w budynku numer 4. Gdy w pozostałych pomieszczeniach było po 20-22 stopnie, w tych odnotowywano 14-12. Lecz gdy tylko przechodzono przez próg, temperatura drastycznie wzrastała. Problem rozwiązał się, gdy do Zofiówki zaproszono księdza egzorcystę, który odprawił egzorcyzmy w tych pomieszczeniach. W 1985 roku szpital wrócił do swojej pierwotnej nazwy oraz do pierwotnego założenia, czyli leczenia schorzenia neuropsychiatrycznego. Jednakże w tym przypadku pacjentami były głównie dzieci. Następnie zaczął funkcjonować tutaj oddział dla młodzieży uzależnionej od środków odurzających i dla dorosłych chorych psychicznie. Edyta W., czyli jedna z wychowanek sanatorium dla dzieci po przejściach, która przebywała w pawilonie czwartym w latach 90., opowiedziała o tym miejscu. To właśnie tam podobno dochodzi do największej ilości zdarzeń paranormalnych. Edyta opowiedziała w wywiadzie do książki Paranormalne Michała Stonawskiego o tym, co działo się, gdy tam przebywała. Tu atmosfera wcale nie była taka zła. W porównaniu z moim wcześniejszym domem oczywiście. Tam było tak źle, że aż duszno. Tutaj na początku po prostu było dziwnie. Czasami, kiedy leżałyśmy już w łóżkach z dziewczynami, to zaczynałyśmy słyszeć wyjącą syrenę. Tak cichutko, ale nie jak z oddali, tylko jakby była bardzo, bardzo cicha.
Czasami coś pukało. Jakby o drzwi ktoś pukał. Wtedy szybko nakrywałam się kołdrą, bo nie chciałam widzieć tego, co tak puka, gdyby przyszło. No i trzy kropki. Wtedy autor książki zaznaczył, że kobieta zmieniła swój ton. Wcześniej wspominała zwykłe chwile, które miały miejsce w szpitalu. Teraz jej głos zaczął drżeć. Czasami, jak miałam tak naciągniętą kołdrę, wiesz, napiętą, to na zewnątrz robiło się bardzo zimno. Widziałam, jak coś z drugiej strony puka palcem o tę moją kołdrę. Tuż przed moją twarzą. A potem cichutki śmiech. W Zofiówce można usłyszeć o dwóch czy też trzech duchach, które regularnie nawiedzają to miejsce. Pierwszym z nich mówi się, że jest jedna z sióstr oddziałowych, która została zabita przez Niemców podczas likwidacji getta. I nie byłoby nic dziwnego, bo jest to bardzo prawdopodobne, gdyż było wiele osób wymordowanych przez Niemców. Jednak ta historia została przez lata zatarta, ponieważ ten duch tak naprawdę jest duchem nie siostry oddziałowej, a siostry zakonnej, która zginęła w latach 40. XX wieku. To właśnie nieopodal Zofiówki, bo na wydmie Meran doszło do rabunku, który skończył się zabiciem siostry zakonnej. Śmierć siostry wstrząsnęła lokalną społecznością, a żeby upamiętnić to zdarzenie, postawiono tam kapliczkę. Jednak już dzisiaj niestety nie ma po niej śladu. I tutaj Michał Stanowski daje bardzo dobrą hipotezę, która pozwala na wyjaśnienie, dlaczego duch kobiety zamordowanej 1,5 kilometra od szpitala nawiedza w tym budynku. Teorię, którą chcę wam przedstawić, mówi o tym, że miejsce przesycone śmiercią, bólem i cierpieniem, czy też dużą aktywnością ludzi, którzy cierpią, są dla duchów jak latarnia dla ciem. Wtedy można by było założyć, że zbłąkana dusza przywędrowała do tego miejsca. A co więcej, jak wiecie, duchy potrzebują energii, by być. Dlatego miejsce pełne ludzi i tętniące życiem oraz przepełnione bólem, rozpaczą i tęsknotą idealnie się nadaje do egzystowania. Co ciekawe, 12 września 2016 roku na portalu warszawawpigułce.pl opisano sytuację, gdzie koło cmentarza, który jest oddalony około 9 km od Zofiówki, sfotografowano dziwną kobiecą postać. Koleżanka napisała, że wybrała się z chłopakiem oraz przyjacielem do Mazowieckiego Parku Krajobrazowego tydzień temu w niedzielę, jakoś koło godziny 21. Zaparkowali samochód przy cmentarzu w Otwocku i do lasu poszli na piechotę.
Cała wyprawa przebiegała bardzo luźno. Drogę oświetlali sobie telefonem komórkowym i miło ze sobą rozmawiali. W połowie drogi do starej wsi jednak cała trójka poczuła jakiś strach, niepokój. Krzysiek stwierdził, że jakoś strasznie się zrobiło. Cała reszta przyznała mu rację. Wszyscy poczuli nagle lęk. Jednak zdecydowali, że przejdą jeszcze 100 metrów. To było bardzo spontaniczne uczucie, które poczuli równocześnie. Prawda była jednak taka, że przeszli może maksymalnie 20 metrów i usłyszeli tak jakby wysoki klekot. Od razu stwierdzili, że pora stąd uciekać, jednak na koniec jeszcze robili zdjęcia okolicy. Dotarli na parking przy Otwocku bardzo szybko. Później, przeglądając zdjęcia z wyprawy, odkryli na jednym z nich coś bardzo osobliwego, jakby postać. A zdjęcie było zrobione niedaleko rozwidlenia, w którym jedna z dróg prowadziła właśnie do starej wsi. To wszystko, co wiem. Krzysiek stara się unikać tematu, ale powiedział, że jak chcę, mogę o tym mówić z kimś innym. Pierwsze zdjęcie, które widzicie na ekranie, jest zdjęciem, które zrobiła osoba, jedna z tych, które wtedy podróżowały w lesie. Jednak na drugie zdjęcie jest nałożony efekt już przez osobę, która pisała cały artykuł, z efektem kontrastu. Dzięki temu rzeczywiście widać, że jest tam widoczna postać. Edyta, która opowiadała o zjawiskach paranormalnych w Zofiówce, w której żyła przez parę lat, mówiła, że o tym, o czym wcześniej wspomniała, tak naprawdę się nie skończyło. Te wszystkie sytuacje niewyjaśnione, nie było im końca. Co więcej, nie doświadczyła tych rzeczy sama, tylko z jej koleżankami. Pamiętam, że były takie sytuacje na stołówce. Mieliśmy dyżury, każdy musiał przygotować jakieś kubki, naczynia, takie rzeczy. I kiedyś w trakcie mojego dyżuru szklanki same zaczęły się przesuwać po blatach, a krzesła same odsuwały się od stołów. Jednak nie bałam się tego. Nie czułam lęku. Tylko wiedziałam, że coś tam jest. Coś, czego ludzki umysł nie pojmie. Kobieta powiedziała, że gdzieś kiedyś słyszała, że duchy można nagrać na magnetofon, że będzie wtedy słychać same dźwięki, które pozwolą sprawdzić, czy coś tak naprawdę istnieje i jest. Wtedy postanowiły wraz z koleżankami zostawić w pokoju włączone urządzenie i wyjść na pół godziny. Pokój w trakcie tego był zamknięty, więc nikt nie miał możliwości wejścia do niego. Gdy dziewczynki wróciły i odtworzyły nagranie, na początku była tam tylko grobowa cisza. Przenikliwa, która tworzyła napięcie.
Nagle na nagraniu dało się słyszeć jakby szuranie i rzeczywiście. Nie zwróciły uwagi, ale w pokoju krzesło, które stało przy jednym z łóżek, teraz było w kącie pokoju. Po chwili na nagraniu dało się słyszeć jeszcze uderzenia w ścianę, a było ich 6. Drugim duchem, który rzekomo nawiedza Zofiówkę, jest Adela Tuwim, czyli matka Juliana Tuwima, która w czasie okupacji hitlerowskiej była w tym szpitalu. Wiemy, że została również zamordowana, jednak nie w tym budynku, ponieważ rozstrzelało ją SS na ulicy Ceglanej, gdzie była ukrywana przez swoją przyjaciółkę. Budynek, w którym dokonano mordu, znajduje się zaledwie kilometr od opuszczonego zakładu, więc i w tym przypadku mogło dojść do sytuacji, gdzie duch jak ćma ciągnie do światła. Niektórzy mówią, że jak przebywają w Zofiówce, to czują się słabo. Inni, że słyszą szepty. Jeszcze inni, że czują czyjś wzrok i widzą cienie na ścianach, które wędrują, jakby były zbłąkane. Co najciekawsze, niektórzy mówią, że słyszą syrenę taką samą, jak słyszała Edyta, gdy mieszkała w ośrodku. Jednak oprócz niej wtóruje jej cichy szczek psów. Dokładnie tak, jak to mogło mieć miejsce z 18 na 19 sierpnia 1942 roku, kiedy to zlikwidowano getto, a żołnierze niemieccy likwidowali chorych w budynku zakładu. Ile jest prawdą z wyżej opowiedzianej historii? Wydaje mi się, że większość, ponieważ historie, które przetaczają się przez ten obiekt od lat 40. XX wieku, ciągle mają w sobie ten sam element. Ludzie słyszą i widzą te same rzeczy mimo tego, że lata mijają. Na pewno jednym z rozwiązań będzie pojechanie tam i sprawdzenie tego na własnej skórze. Jednak czy są osoby, które rzeczywiście chcą spędzić w tym obiekcie parę nocy? Tego nie wiem. Wiem, że są youtuberzy, którzy idą tam, by narobić tak naprawdę hałasu. I tyle. A materiały wzbogacają w postprodukcji o różnego rodzaju FX-y, które są kłamstwem, co niestety negatywnie wpływa na wierzenia ludzi w takie rzeczy i niszczy obraz tego miejsca oraz innych. Jaka jest prawda? Czy nadal tam można zobaczyć to, o czym wszyscy mówią? To już zostawiam wam do zdecydowania. A ja z tego miejsca bardzo wam dziękuję za przesłuchanie tego materiału i mam jedną prośbę. Jeśli dotarliście do tego miejsca, napiszcie, z jakiego miasta jesteście, bądź przy jakim dużym mieście mieszkacie. I prośba, żeby było to na platformie YouTube pod dzisiejszym materiałem. Zapytacie się, dlaczego was o to proszę.
Jeszcze nie mogę wam zdradzić, jednakże będę bardzo wdzięczny za wszystkie komentarze. A my się słyszymy już w najbliższy poniedziałek o godzinie 18 i przypominam, że kolejnym kamieniem milowym jest 10 tysięcy subskrypcji, co wiąże się z kolejnym maratonem. Dlatego do dzieła, a ja się z wami żegnam i jeszcze raz dziękuję. Do usłyszenia.